Witamy serdecznie.
Z tej strony Oliver i <laughs> dzisiaj pojedynek na logo
I ja. Tak, mamy, wybraliśmy pięć logo.
Ajax, Bayern, Paryż, Inter i Borussia.
Tak wymieszane, żeby było. Zobaczymy, który klub będzie w tym pojedynku najlepszy.
Tak.
Oli wyciągnie.
Ajax ma trzy gwiazdki tylko.
No. Oli wyciągnie losowo saszetki. I zobaczymy, co tam ciekawego wpadnie.
Pięć. A jak będzie remis, to dogrywka.
Oczywiście. Sędzia zarządzi dogrywkę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tutaj kotek. O, kotek nam przewrócił Melo, łobuzie. On też chce brać udział w filmie.
Pięć.
Dobra, boks na bok. Jest pięć. I startujemy w pojedynku na logo.
Tak.
<laughs> Melo się skrada. <laughs>
Mhm.
Widać go buźkę jego. Ale na razie leży grzecznie. No i uwaga, pierwsza karta.
O.
Nie chce wyjść.
Botman, Lille, Real, Barca,
Z Lille. No chyba nie ma, już myślałem.
Real, e, Juve.
Juve, Juve.
O, Tadic.
Jest Tadic kapitan, brawo.
I Bayern.
I Bayern, też punkt dla Bayernu.
Teraz ty.
Dobrze, no. Zostaw go, Oliwerek, nie chce siedzieć. Jak grzecznie siedzi, to nie siedzi. Co my tu mamy?
Łapki.
Paris Saint-Germain, czyli punkt dla Paryża.
Bayern.
Pavard, tak, znowu Bayern. Yy, Modric, Real.
O, Rarka! Czekaj, to najpierw bazowe.
Najpierw Oli mówi, że Rarka. To jest Manchester United,
Kowacic.
Chelsea i...
Czekaj, chodź zobaczymy, czy tam widać.
Nie, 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 nie. Nic nie widać.
Widać głowę, tylko musisz tak, no, tylko musisz tak trochę.
No ale napastnik to jest. A ja nie wiem, dobra, pokazujemy. Na trzy.
Trzy, dwa, jeden, go. Wow, Jack Grealish.
Wow!
Nie mamy go.
Super, jest rarka. Nie mamy go, także rarka sobie pójdzie tutaj.
Sygnatura taka zwana.
Tak, to jest rar sygnatura, no.
Nie mamy.
Czyli fajnie.
Fajny boksik też.
Mm, no.
Chelsea. O, Inter.
Czyli punkt dla Interu.
Liverpool. Paryż.
Tak.
Liverpool. I o, Ajax, Berkaj.
I o, jest. A, dobra, czyli na razie trzy drużyny te.
Na, może Ajax, tak, bo ona, bo Ajax ma dwie złote.
Jeszcze. No. No ale to liczymy chyba o, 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 tak ogólnie, nie?
Tak. Mhm.
Ale jeszcze Dortmund bez punktu. Manchester United.
Bayern.
O, już Bayern Davies.
Jazici.
Tak, Lille Yazici.
O!
<laughs> Znowu, tylko że na bazowej jest Steven Berghuis. Real Madryt, line up. I druga złota to Morata Juve.
Morata. I ostatnia saszetka.
Tadicza i Berghuisa na tych złotych nie mamy.
Aha. No, chyba tak, ja już nie pamiętam nawet, co, to, co mamy, co nie mamy.
City, y, Barcelona, City, Real, o, Ajax, David Klaassen i o, Beckham.
Mhm. O, jest Klaassen. Super. Wow, David Beckham, hero, legenda. Super.
To tak.
A, to już koniec. A ja już chciałem otwierać. Ej, znaczy koniec. Licz punkty.
To ja, tak.
Wygrywa Ajax.
Jak chcesz, to możesz jeszcze jedną.
<laughs> Nie, bo ja już biorę rękę tutaj, a mówię, nic nie ma. Ej, halo, o co chodzi? Czyli zwycięzcą pojedynku na logo jest drużyna nasza Ajaxu, której kibicujemy bardzo.
A ja tak.
Potem Bayern, Paryż, Inter, no i bez punktu Dortmund. My się cieszymy na rarkę.
I wiemy, że Berghuis, Tadic i Klaassen jest, są nowi.
Gryź i tą Hero, Beckham, nie wiem czy mamy. Tak, czyli taki to pojedynek na logo. Fajny, mi się podobał, fajne karty.
No.
Sprawdź jeszcze, Oli, czy tam coś się nie schowało.
Real nie jest, nie, Paryż, nie.
Nie, chyba nie. Bo czasem nam się zdarzy coś zapomnieć.
Barcelona, Liverpool było.
No, także to by było na tyle.
Barcelona nie była, nie?
Barcelona? Nie, nie, nie.
Nie. Nie.
No, dziękujemy bardzo, zostawcie łapki do góry, dziękujemy za wszystkie subskrypcje, że nas oglądacie.
Tak.
Pozdrawiamy wszystkich i
I do następnego filmu.
tak jest, ciao.
Pa!